Dobra, uwaga, teraz bardzo ważna rzecz. Wiele razy mówiło się o tym, ja już miałem nawet film jakiś specjalny na ten temat nagrać na główny YouTube, ale jakoś tak tylko te szoty gdzieś tam ktoś wycinał, wstawiał to później Eder na TikToki albo na tego, na mój bonkol Ludolog. Natomiast sprawa dotyczy oczywiście kupowania gier cyfrowych. Jak wiecie, jak kupicie taką grę sobie na płytce, no tu przykładowo macie płytkę, nie? Kupujecie sobie takiego Dreamfalla i macie płytkę, to jesteście w posiadaniu gry. Dosłownie posiadacie ją tutaj, o, fizycznie. Natomiast jak kupujecie jakąś grę na Steamie, to wydajecie na nią pieniądze, ona trafia do waszej biblioteki i oczywiście skrótem myślowym zawsze umówiliśmy, że kupiłem grę, mam grę, posiadam grę. Natomiast oczywiście nikt z nas nie posiada żadnej gry na własność, tylko od zawsze to było sprzedawanie licencji, ale na zasadzie licencję na granie. Taki dożywotni abonament, taki dożywotni dostęp, taki dożywotni, znaczy dożywotni, dożywotni platformy, dopóki platforma żyje, a nie dopóki wy żyjecie. Bo może być tak, że platforma dupnie, a wy będziecie dalej żyć. To wtedy już nie będziecie mieli dostępu do tej gry. No i teraz, moi drodzy, została zmieniona w Steamie pewna zmianka dotycząca właśnie tego regulaminu, żeby każdy już wiedział. Steam nie sprzedaje już gier. Valve wprowadziło zmianę dla swojego sklepu. Gracze podczas zakupu są informowani, że nie nabywają gier na własność. I to jest właśnie, moi drodzy, ta informacja, że jeżeli kupujecie grę, to kupujesz, tu jest tak, kupujesz e, digital product e, grants a license for the product on Steam, czyli, moi drodzy, kupienie tej gry, tutaj w przypadku Silent Hilla, ja je, jeszcze nie zauważyłem tego, czekajcie, sam to muszę zobaczyć, chwila, sam muszę to zobaczyć, jakąś grę dodam do, do tego, do wishlisty, proszę, tak to wygląda. Jak weźmiecie, moi drodzy, sobie, zobaczcie tutaj, po prawej stronie, widzicie? Zakup produktu cyfrowego przyznaje licencję na ten produkt. Po pełne zasady tutaj, umowa użytkowników Steam. I tutaj macie informacje dotyczące konta użytkownika, na jakiej zasadzie zawieracie teraz taką jakby umowę, kupując to. Oczywiście nie będziemy teraz w tym momencie tego całego czytać, bo po to są skróty newsowe. No i w skrótach, moi drodzy, yy, bardzo prosta sprawa. Jest to efekt zapowiedzianego na przyszły rok zmiany prawa w Kalifornii, który to stan będzie wymagał od sklepów cyfrowych, aby klienci byli wyraźnie informowani o nabywaniu licencji na korzystanie z cyfrowego produktu, takiego jak gry, filmy czy e-booki. Jest to również pokłosie afery związanej z usunięciem z kont graczy pierwszego The Crew przez Ubisoft i petycji złożonej do Unii Europejskiej, aby producenci nie mogli tak zwanie zabijać gier, nawet po zakończeniu ich wsparcia, i wyłączeniu oficjalnych serwerów. Valve stara się ubiec prawo i już teraz informuje swoich klientów o faktycznym zakupie. Czyli wiecie, to nie jest coś, co Valve zmienił, że nagle zmienił, ej, kiedyś kupowaliście gry, a teraz kupujecie tylko do nich dostęp. Nie, od zawsze kupowaliście tylko dostęp do gier, tylko teraz jest to wyraźniej akcentowane, jest to dokładniej komunikowane, żeby każdy już widział, tak? Przy, jeszcze nawet przed zakupem. Dobra, i teraz tak, moi drodzy. Nie kupujesz gry, tylko licencję na nią. G O G drwi, moi drodzy. Polska górą. Uwaga. Nie kupujesz gry, tylko licencję na nią. Wczoraj informowaliśmy, że jesteśmy świadkami rewolucji w cyfrowej dystrybucji gier. Tak w skrócie, określić można zmianę kom- komunikacyjną, która już jest wdrażana, czyli to, co mówiliśmy przed chwilą. Moi drodzy, konkurencyjny względem Steam sklep G O G postanowił pójść zupełnie inną drogą. Zamiast naginać się do przepisów, postanowił z nich zadrwić. G O G jest znany z oferowania gier bez zabezpieczeń D R M, czyli Digital Rights Management, technologii zapobiegającej piractwu i chroniącej prawa autorskie. W swoich mediach społecznościowych zamieścił makietę koszyka zakupowego z wiadomością, że zakup gry na G O G gwarantuje instalatory offline, których nie można odebrać. Proszę bardzo. Purchase of digital product G O G grants its offline installers, which cannot be taken away for you. O, to bardzo miłe. Czyli yy, dodając sobie różne gry do koszyka, dodali taką troszkę prześmiewczą informację, która jest prawdą, że kupując gry, e, otrzymujecie instalatory gier i nie może, im wa- nie może nikt wam tego zabrać. Bo wy już to posiadacie na dysku, tak? Co jest oczywiście prawdą, no bo no chyba, że ktoś się wam wkradnie i ukradnie dysk albo wyczyści wam ten dysk, nie? Ale nie bierzemy takich rzeczy pod uwagę. Ustawa A B dwa cztery dwa sześć to odpowiedź na kontrowersyjne wokół usuwania cyfrowych gier z bibliotek graczy. Zamiast gaszenia pożaru najwyraźniej go roznieci. Wcześniej Ubisoft usunął licencję na The Crew, a Sony wycofało dostęp do gry Concord na P S pięć, co wywołało ożywioną debatę na temat ochrony cyfrowych dóbr. Choć nowe przepisy nie rozwiązują problemu znikających gier, mają na celu lepsze informowanie konsumentów przed zakupem. No i tyle, moi drodzy. Dostęp do gry prawem, jak to było? Mieszkanie prawem, a nie towarem? To tak samo z grami będzie. Posiadanie gry prawem, a nie towarem, tak? <laughs> Czekamy, moi drodzy, na rozwój akcji. Tak, nie będziesz miał niczego i będziesz szczęśliwy. To prawda. A i dalej nie jesteś właścicielem gry, tylko licencji na użytkowanie nawet instalatora offline, w których też nie pobierzesz, jak G O G upadnie, czyli tak samo jak Steam. No ale w odróżnieniu do tego, kolego, ty po zakupie tej gry na Gogu możesz ściągnąć instalator, który możesz sobie trzymać na dysku. Czy możesz w taki sam sposób sobie ściągnąć instalator do gry ze Steama? Normalnie dostajesz taki plik, którym tylko jak klikniesz, zacznie ci się instalować gra. Czyli masz tak jakby płytkę, obraz płyty, tak jakby. No, tylko że jest to inta- instalator, a nie I S O. A co z Ubi i E A? Nie, no ja wam powiem tak, jak ja bym miał wejść na tą platformę, kur...
Jak ona się nazywa? Uplay. Też muszę film o tym zrobić. O, naj, o najgorszych i kurwa, launcherach i najgorszych aplikacjach do odpalania gier. Jak ja mam wejść na, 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 na te instalatory, nie instalatory, na te aplikacje od E A, na Ubisofta i inne, to mi się słabo robi.